Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w niedzielne popołudnie. Właściwie to już chyba w niedzielny wieczór. Słuchajcie, jutro dla niektórych kończą się ferie, wracamy do nauki stacjonarnej. No, my mamy jeszcze jeden tydzień ferii, także troszeczkę luzu, troszeczkę swobody jeszcze przed nami. Dlaczego troszeczkę swobody i dlaczego troszeczkę luzu? Kochani, wiecie o tym, że dzisiaj w nocy kończy się ten moment, kiedy możecie zgłaszać swoją chęć udziału w rozdaniu. Dzisiaj w nocy z niedzieli na poniedziałek o północy następuje zamknięcie możliwości zgłoszenia swojej chęci udziału. Warunkiem zgłoszenia się i w ogóle warunkiem rozdania było to, że miałyśmy osiągnąć, nasz kanał miał osiągnąć cztery tysiące subskrypcji. To się stało. W piątek było ponad cztery tysiące sto subskrypcji, już tak dosyć grubo było ponad cztery tysiące. No i słuchajcie, i bum, i trach. Co się stało wczoraj? Yy, właściwie to mogę powiedzieć, że nie wiem, co się stało wczoraj, ponieważ yy, wydarzyła się rzecz dziwna, yy, dla mnie w dalszym ciągu niewyjaśniona. Yy, wczoraj yy, zdarzyło się to samo, co w ubiegłym roku. To znaczy, zaczęły nam spadać subskrypcje. Zaczęły spadać lawinowo, zaczęły lecieć w dół. Nie jestem w stanie powiedzieć, co się stało. Gdzieś mówi się o jakimś cyberataku, mówi się o jakimś likwidowaniu kont związanych być może z sytuacją bardzo niebezpieczną, która teraz jest na świecie. A wiadomo, że YouTube jest, jest takim miejscem, które zrzesza ludzi z całego świata, więc on też na pewno odbija się na nim różne, różne sytuacje, odbijają się takie, które są na świecie. A że nie ma pokoju, nie ma zgody, no mogą się również tam takie rzeczy dziać. Nie wiem, trudno mi powiedzieć, co jest powodem i co spowodowało to, co się dzieje. Od wczoraj yy, subskrypcje lecą, lecą. Nie mamy już czterech tysięcy, mamy, jak ostatni, ostatnią chwilę, kiedy spojrzałam, to miałyśmy około trzy tysiące osiemset subskrypcji i one w, dalszy, w dalszym ciągu spadają. Yy, kochani, to nie jest sytuacja taka, że ktoś odsubskrybowuje kanał, bo w takiej ilości to się nie dzieje. Zazwyczaj jest tak, że to jest taka płynna regulacja. Subskrypcje przybywają, ubywają, komuś się coś podoba, daje subskrypcję, komuś się przestaje podobać, zabiera subskrypcję. Normalna rzecz. Natomiast to, co my obserwujemy, to jest lawinowo, leci w dół. Nic nie przybywa, wszystko spada. Boję się sytuacji, że jutro, pojutrze obudzę się i naprawdę może się okazać, że mamy zero, że nie mamy subskrypcji już nic. Dlatego ten dzisiejszy krótki filmik. Przychodzę do Was tak, po pierwsze, żeby Wam powiedzieć.
Wyjaśnimy sytuację. Na razie nie mamy możliwości dowiedzieć się, co się dzieje. Dopiero będziemy się dowiadywać jutro, po weekendzie. Dowiemy się najprawdopodobniej, co spowodowało taki drastyczny spadek i czy to się uda zatrzymać. Druga sprawa, chcemy Wam powiedzieć, że nie musicie się obawiać o rozdanie. Ono będzie, tak jak jest zapowiedziane. Osoby, które wzięły udział, będą brane pod uwagę. Jeżeli ktoś jeszcze chce wziąć udział w tym rozdaniu, może jeszcze zgłosić, jeszcze jest kilka godzin, możecie w tym brać udział. Nie ma najmniejszego problemu. To będzie na pewno. I jeszcze jedna rzecz. Jeżeli by się zdarzyło, jeżeli jesteście obserwatorami, jeżeli ten kanał pomaga Wam i wspiera Was, a myślę, że tak jest, jeżeli zauważycie, że naprawdę będzie moment, że będzie zero subskrypcji, bo tak może się zdarzyć, bo ja nie wiem, do którego momentu to poleci, no poniżej zera już chyba nie spadnie, więc to, co jest, jest nam po prostu w tej chwili zabierane, to myślę, że chcę, żebyście wiedzieli, że nie musicie się obawiać, bo kanał nie przestaje istnieć, my będziemy dalej tworzyć, będziemy budować tą swoją społeczność od początku, bo chcemy to robić dla Was, chcemy rozwijać się dla Was, jesteście tego warci, żeby ten kanał istniał dla Was, żeby się rozwijał i naprawdę nie chcemy z niego zrezygnować. Za dużo pracy, za dużo wysiłku, łez włożonych w to, żeby ten kanał jednak się rozwijał, żeby, żeby była ta nasza, może nie największa, ale bardzo fajna społeczność. Więc on nie przestanie istnieć i to możecie być, o tym możecie być przekonani i tego możecie być pewni. I chcę Wam powiedzieć, że dowiemy się, czy to najprawdopodobniej to jest znowu wina albo licznika, który mamy od samego początku uszkodzony, bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, nie jesteśmy w stanie powiedzieć, ile tak naprawdę jest tych subskrypcji. Nie wiemy, bo one spadają, wzrastają, to jest tak wszystko ruchome, trudno powiedzieć. Natomiast chcę Wam powiedzieć, że dowiemy się, mam nadzieję, że ktoś nam udzieli takiej informacji, co się zadziało, co jest powodem tego, no i jak się dowiemy, to oczywiście przekażemy Wam informację. Na ten moment chciałam, żebyście to wiedzieli, bo musicie wiedzieć, co się dzieje i dlaczego tak nagle lecą te subskrypcje. Rozdanie jest, nie jest w jakiś sposób zagrożone, wszystko będzie tak, jak ma być. Trzymajcie kciuki, wspierajcie nas dobrym słowem, wysyłajcie do nas dobre fluidy, bo boję się, że znowu jest to, co było, znowu jakiś atak hakerów. Czemu nasz kanał? Czemu znowu nasz kanał kolejny raz? Czemu tak się dzieje? Nie wiem, ale bądźcie z nami, nie opuszczajcie nas. Mam nadzieję, że wszystko niebawem wróci do normy i na pewno się wyjaśni. A ja życzę powodzenia podczas losowania nagród. Pa!